Witamy się z Wami dzisiaj z naszej letniej rezydencji plażowej z tarasem <laughs> luksusowej, jak widać, prawda?
Tak jest.
Tak, taką mamy rezydencję. Gdzie?
W Pucku, na plaży na Pucku. Na, na plaży w Pucku.
Tak, na plaży w Pucku. Ile mamy tutaj plaży z naszego noclegu?
Jakieś sto metrów?
sto metrów, tak. No sto, może sto pięćdziesiąt, tak. Bo trzeba kawałeczek przejść do schodków, żeby tutaj w ogóle zejść, nie?
Tak jest.
No strasznie po prostu. Tak daleko to chyba jeszcze nie mieliśmy. <laughs> Um, I tak, um, byliśmy kiedyś nad Polskim Morzem już razem?
E, tak, byliśmy w... E, jak to się nazywa?
No niedaleko stąd, pamiętasz?
E, Boże.
A W.
Władysławowo?
Tak, czyli byliśmy raz we Władysławowie razem, ale to było już parę lat temu i to była chyba majówka albo czerwcówka, więc wtedy absolutnie nie było żadnego kąpania, no bo nie było na to warunków.
Tak.
Było zimno, tak jak to nad Polskim Morzem bywa. I w zeszłym roku byliśmy, gdzie mówiłeś?
W Kopalinie.
W Kopalinie. To jest na Kaszubach. I tam mieliśmy do plaży ile?
Nie wiem. Ile?
Tak z buta?
dziesięć minut?
No nie, no gdzie dziesięć minut?
Nie?
Przez las z pieskami?
A no, to z pieskami. To z pół godziny chyba.
No, szliśmy chyba czterdzieści minut co najmniej. Tak, na dziesięć minut to było samochodem.
A.
Ale wtedy byliśmy poza sezonem i to w sumie no, też nie było opcji, żeby się wykąpać w ogóle. Ale i tak było fajnie. Tak czy inaczej, to jest pierwszy raz, kiedy jesteśmy razem na takim typowym plażingu nad Polskim Morzem. Bo wcześniej nam się to nigdy nie udało.
Nie.
Tak?
Bo to bardziej była taka górska. Człowiek.
No nadal jestem górska, zresztą widać po ostatnich vlogach <laughs> z wyjazdu górskiego. Natomiast no też no, nad Polskie Morze no, trzeba jechać jednak w sezonie, tak żeby było chociaż trochę pogody. Nam się na razie tak udało w kratkę tutaj, ale myślę, że jeszcze trochę skorzystamy. Dzisiaj jest pierwszy taki dużo bardziej słoneczny dzień, można powiedzieć. Więc myślę, że się pokąpiemy i do oporu będziemy korzystać z tej pogody. No to jakie są na razie twoje wrażenia z plażingu nad Polskim Morzem?
Fajnie, fajnie. Jak jest pogoda, to to jest naprawdę fajnie. No, znaczy tutaj w Pucku. Rewelka, nie?
Dużo ludzi jest?
Jak na razie to nie.
Nie.
A jest lipiec, tak?
Tak, jest lipiec.
No. Słońce przygrzewa dzisiaj.
Mocno przygrzewa.
No.
Dalej tam jest jakiś tam barek jakiś.
Z którego już korzystaliśmy.
No, korzystaliśmy. Piweczko, można kupić, pizzę można kupić.
Mhm.
Więc myślę, że jest fajnie.
Jak odczuwasz temperaturę polskiego morza? Uważasz, że jest faktycznie takie zimne jak w legendach, czy jest okej?
No, najcieplejsza nie jest, ale no, też nie jest tak, taka zimna, żeby ten, że nie można wejść.
Mhm.
Jest dobrze, no.
Się cieszę. Jako Polka się cieszę.
Nie mam do porównania z Koreą, czy to było, czy to czym byłem dawno temu. Więc nie potrafię ci powiedzieć, czy w Korei lepiej, czy tu lepiej.
No, no w Busan było chyba cieplej. Jak się kąpaliśmy w Busan, to była cieplejsza woda. Natomiast no, tam na pewno było więcej ludzi.
No na pewno.
<laughs> Ale tutaj też nie jesteśmy w takim typowo turystycznym miasteczku, bo z jednej strony Puck jest no, taki dosyć znany, że tutaj no, każdy gdzieś tam o tym Pucku słyszał, ale nie jest na przykład tutaj tak hypowany jak, nie wiem, Jastarnia, czy Hel, czy Władysławowo, czy inne tego miasteczka i miejscowości, czy jak Kołobrzeg na przykład. No bo tutaj nie ukrywajmy jednak tej plaży tak za dużo nie ma, tak więc jeżeli by tu więcej osób się w sezonie zjechało, to naprawdę nie byłoby miejsca.
No to niech jadą gdzie indziej, żebyśmy nie, my mieli piękne miejsce.
Tak. Dokładnie. To co, idziemy się zaraz kąpać chyba, tak? Trzeba już tą wodę dzisiejszą sprawdzić, czy temperatura jest okej. A tak, to jesteśmy oczywiście pierwszy raz nad morzem z Michuskiem naszym w brzuszku.
<laughs> No.
Myślę, że Michuskowi się już podoba.
<laughs> Kopie, kopie.
No, akurat na plaży nie kopię, ale trochę czasami mu się zdarzy.
Może w wodzie będę kopać,
Tak, może w wodzie, no nie wiem.
bo mu się spodoba.
Od razu pływanie od początku, tak?
O.
No tutaj to tak chyba średnio da się w ogóle popływać, bo jest bardzo płytko generalnie.
To jest troszkę tak.
Także idzie się tak, nie wiem, ze dwadzieścia metrów chyba co najmniej jeszcze się nawet do pasa nie jest w stanie człowiek zanurzyć.
O. O.
Więc myślę, że tutaj to bardziej na takie mulnori, czyli takie, takie po prostu pluskanie się w wodzie. Coś w tym stylu, tak? No dobra, to chyba idziemy do wody.
Idziemy.
Tutaj, tak jak widzicie, w naszej rezydencji mamy sporo bagażu. Pokój jest wyposażony w różne smaczki i piciu, także potem zrobimy sobie pewnie taką przerwę lunchową. A tymczasem idziemy się kąpać. <laughs> Tak.
Bye bye.
I ta poza?
A tam są nasze pieski. I Bachisia chyba coraz bardziej wchodzi do namiotu. Zaraz ją sprawdzimy, ale to bardzo słodkie. <laughs> Tak wygląda nasza rezydencja. Mamy tutaj C C T V na pieski z poziomu morza, także jest fajnie. Bachisiu, Bregusiu. No i kto tam wszedł do środka rezydencji? Kto? Kto taki piękny? Piesek był grzeczny? Grzeczny był piesek? Grzeczny? Pilnujesz rezydencji plażowej? Naszego letniego domku? Bachisiu, ślicznie odpoczywasz. Pięknie, pyszczuszku. Co śliczny piesku. No to co, wykąpaliśmy się.
Tak.
Jak wrażenia?
No co, no, e, fajnie, ale płytko. No i wiatr ciągle wieje, więc jak się wychodzi z wody, to jest za chłodno.
No jest troszeczkę chłodno, to prawda, że teraz, jak widzicie, już musiałam się trochę ubrać, bo jednak to nie jest taki tropikalny klimat, <laughs> tylko typowo polski.
<laughs> No.
Tak, i teraz będziemy mieli przekąskę.
Wzięliśmy sobie na plażę chipsy, tak.
Chipsy. Mamy niknaki
Tak, mam nadzieję, że będą dobre, zazwyczaj są smaczne.
i zimne picia.
Tak, mamy tutaj w termosie.
Jak w termosie.
Ja mam bezalkoholowo, ty masz trochę bardziej alkoholowo <laughs> chyba.
Piweczko.
Tak. I zobaczymy, bo to... A, tu mamy lód, ale słuchajcie jeszcze... Chyba słychać, <laughs> że jeszcze się nie rozpuścił, także jakby coś było za mało zimne, to jeszcze mamy taki patent z lodem. Także będziemy jedli, pili i oczywiście mam swój zestaw pałeczek z Korei, znaczy nasz zestaw. Już go widzieliście na pikniku chyba w Radziejowicach. Tak, piękne nasze pałeczki z misiami. I to jest świetny patent właśnie na jedzenie wszelkich chipsów, orzeszków i tego typu rzeczy, jak nie chce się nimi ubrudzić.
Ubrudzić.
Tak, dokładnie tak. To zaczynamy chyba ucztę.
Proszę. Niknaki.
A, dosyp. A ja ci poleję piwko.
Dziękuję.
<laughs> Pieni się, więc chyba nie jest tak źle.
No. Tylko to nie pójdzie na YouTube'a, bo w publicznym miejscu nie można alkoholu.
No, pójdzie, pójdzie. I tak wszyscy tu piją. <laughs> Myślę, że na plaży już my przynajmniej mamy to skitrane w termosie, a generalnie większość osób <laughs> po prostu przychodzi z puszką piwa albo raczej z całą zgrzewką.
Nie wiem. No. No cóż.
<laughs> I tak to wygląda.
No, ale w termosie lepiej, bo trzyma zimno.
Tak, trzyma zimno, zdecydowanie.
No, jest zimno.
Zobaczysz zresztą zaraz, czy faktycznie
Czekaj. No, czekaj. Napiję się. No. No.
zadziałało.
Działa, działa. Dobre. Mm.
To teraz ja sobie coś tam ogarnę. Ja sobie wezmę może z lodem.
Jest lód. Czekaj. Nasypiemy i pokażemy.
I nawet się tak nie rozpuścił. Także termos się sprawdza. Co prawda, no my tu jesteśmy, nie wiem, ze dwie godziny już w tej chwili, może trochę więcej.
No.
Więc one troszeczkę już zaczęły się rozpuszczać. Zresztą nie było chyba całego termosu lodu. Jakby był cały, to wydaje mi się, że bardziej by trzymało to zimno. Albo jak ten termos byłby wcześniej w lodówce, to wtedy też.
Mm.
Także jak macie termosy, zwłaszcza takie lepszej jakości, to polecamy po prostu włożyć sobie wcześniej na noc do lodówki i potem zalać jeszcze dodatkowo zimnym piciem albo właśnie dać lód i wtedy to powinno fajnie zadziałać.
No, ale ładnie trzyma.
Tak, ładnie trzyma, no.
No.
Dobra, to teraz ja moje bezalkoholowe napitki. <laughs> Ja mam Liptona, tak, e, brzoskwiniowego.
Tak na wizji.
No ten michusek jest jakoś ogromnie Widoczny.
Ogromnie widoczny.
Tak. Po prostu Michusek jest ogromny.
Nie tylko Michusek ogromnie widoczny.
Tak.
Wytniesz to.
Wytnę to. No, zimne. Dobre.
No.
<laughs> W ogóle generalnie jesteśmy mistrzami nagrywania, bo jak się z wami witaliśmy, to mieliśmy te mikrofony, zresztą widzieliście to na filmiku, ale okazało się, że nie były podłączone. <laughs> Więc mam nadzieję, że tym razem chociaż nagrywa się z mikrofonem i może będzie trochę różnica w jakości dźwięku, bo wiemy, że niestety nad morzem no, słychać troszeczkę te szumy i chcielibyśmy poprawić troszeczkę jakość tych vlogów, ale jak to często bywa, błąd ludzki wchodzi tutaj <laughs> i się zdarza po prostu, że coś się nie podłączy.
Uczymy się na błędach.
Tak, uczymy się na błędach, poprawiamy się <laughs> jak się da.
Tak jest.
Także może będzie nas lepiej słychać od kolejnych vlogów niektórych. <laughs> Tak, a teraz czas zacząć ucztę w końcu.
Proszę.
<laughs> Musisz sobie te pałeczki gdzieś tam odnaleźć.
<laughs> Mój bupa. Tak piesek idzie, piesek idzie. Zaraz pieski coś dostaną też.
Mhm.
Nie bupa? <laughs> Mhm.
Bupaszka dostanie. Jak wrażenia z takiego ucztowania na plaży?
No fajnie, no fajnie. No. Masz widoki.
No, są widoczki.
No. Masz pieski. <laughs> No.
Mamy pieski, mamy rezydencję plażową,
Słoneczko.
ale też um, no fajnie tutaj wiatr trochę wieje i w ogóle, ale myślę, że przydałby się ramen albo tak idealnie, jakby nam się chciało na takie wyjazdy zabierać taką kuchenkę właśnie przenośną, której jeszcze nie mamy, ale mamy w planach kupić.
<laughs> No.
To myślę, że to by bardzo podniosło nasze wrażenia właśnie takie, żeby sobie zrobić ramena czy coś nawet innego.
Zrobić ramena. No. Ramena z kiełbasami może na przykład.
No dla mnie bez kiełbasy, ale z surimi.
Może.
<laughs> Tak, tak na bogato.
Surimi. No.
A ogólnie to tutaj mamy na terenie grilla. I myśmy już grillowali sobie tak ze dwa razy. Właściwie to Jongjun bardziej grillował, a ja obiadałam <laughs> wszystko to, co się dało <laughs> zjeść. Może jeszcze was zaprosimy tutaj na grilla, na tym wyjeździe. <laughs> Na chwileczkę, bo jeszcze parę dni tu będziemy. Ale generalnie myślę, że tak tym razem chcielibyśmy troszeczkę spędzić czasu po prostu ze sobą i nie mieć takiej presji, że musimy właśnie sporo nagrywać, bo jednak urlop też jest po to, żeby odpocząć, prawda?
Tak jest.
I trochę poenjoyować własne towarzystwo <laughs> wzajemnie.
No, pochillować.
Pochillować, dokładnie, troszeczkę odpocząć bez takiej presji tego, że coś właśnie trzeba ustawić, coś nagrać, że właśnie na przykład jakiś dźwięk nie zadziała, jak <laughs> coś tu podłączamy. Ale myślę, że raz na jakiś czas będą się pojawiały takie vlogi właśnie wspólne, gdzie pokazujemy wam po prostu, jak spędzamy razem wolny czas. Piszczoszko. Teraz się szykujemy oczywiście na nasze polsko-koreańskie maleństwo.
Tak.
Na pewno będzie troszeczkę takich filmików z przygotowań do tego parentingu, <laughs> macierzyństwa, ojcostwa, tak? <laughs> Nie wiem, jak to poprawnie, pięknie po polsku nazwać.
Wychowanie.
Wychowania, tak. Na razie to chyba bardziej ogarniania niż wychowywania.
No.
Ale no wiadomo, dużo się będzie u nas działo, więc mam nadzieję, że zostaniecie z nami na dłużej.
Zostaną.
Tak? Tak myślisz?
Tak jest. Jeżeli wam się spodobało, co oglądacie, to subskrybujcie, dajcie lajka, ustawcie se sobie powiadomienia. Zobaczymy się wkrótce.
구독, 좋아요, 알림 설정 부탁드립니다.
Ale bye, 안녕.
안녕. 빠빠. 짠.
짠.
Za wasze zdrowie.
Zdrowie wasze.
<laughs> 안녕.
안녕.
Takiego mamy tutaj grilla. Dzisiejszy obiadek, tudzież kolacyjka, bo już jest po dwudziestej. I co mamy tutaj?
No, kurczak, gyros, sajgonki warzywne i,
Cukinia.
i cukinia.
Wspaniale, to dzisiaj taki instant grill troszkę, bo już jest późno.
Tak.
I taki mamy obiadek dzisiaj wieczorem. Wszystko ugrillowane. Cukinia wygląda bardzo apetycznie. 잘 먹겠습니다.
맛있게 드세요.
<laughs> A na deser owocki na bogato dzisiaj. Trzeba nakarmić dziecko witaminkami.